Witam wszystkich na kolejnej garażówce. Dzisiaj zajmiemy się wymianą filtra oleju i samego oleju. Zapraszam na film. Odkręcamy korek od wlewu oleju, żeby lepiej nam spływał. Następnie klucz 17 i odkręcamy korek spustowy oleju. Na razie sobie poluzuję i podstawię sobie wcześniej przygotowaną bańkę. Tak wygląda przepracowany olej. Dobra, w następnej kolejności bierzemy się za wymianę filtra oleju. O, nie chwycę go tak łatwo. Będzie musiał zrobić to śrubokrętem.
Trochę dzisiaj nabrudziłem. Gorzej mi to poszło niż rok temu chyba. To jeszcze resztki muszą zlecieć tutaj z tego filtra. Założymy zaraz nowy filtr i można wlewać olej. Wymiana oleju jest bardzo prosta, tylko trochę brudna. I zakładam nowy filtr. Widzę, że tutaj już jest ta uszczelka czymś nasmarowana. W zeszłym roku jak zakładałem, to nie było tego, była sucha. A w tym roku sobie wymyśliłem to w ten sposób, że nie będę się męczył, żeby tam wlewać ten olej, tylko przygotowałem sobie taki wężyk. Wkładam go do środka. Tu sobie zepnę. I będę lał przez ten mały lejek. Tym bardziej, że teraz już wiem, ile muszę wlać. 2,5 litra musi mi wejść. Równiutkie 2,5 litra. Myślę, że tak będzie łatwiej niż strzykawką. Niestety nie mam większego lejka, ale przez ten też pójdzie.
Udało się wlać 2,5 litra oleju. Trochę to wolno szło. Muszę sobie na przyszłość kupić większy lejek i trochę grubszy wąż. Tak to będzie ogólnie to dobry pomysł, bo się o wiele łatwiej wlewa niż tam. Ale to już dzisiaj akurat nie miałem takiego węża ani lejka. Następnym razem może tamtego bzyka, jak będę wymieniał w nim olej, to sobie już sprawię do tego czasu, bo zdecydowanie to za wolno idzie. Dobra, olej wymieniony. Demontuję sobie to i zakręcam korek. I już mam olej wymieniony. I tak udało się wszystko wymienić bez problemu. W trampku na szczęście nie ma żadnych takich skomplikowanych tam problemów właśnie z wymianą oleju i filtra. W skrócie odkręcamy korek wlewowy, odkręcamy korek spustowy, olej zleci, odkręcamy filtr, czekamy, aż wszystko zleci do końca, ile się da. Wkręcamy nowy filtr, wlewamy 2,5 litra oleju i sprawdzamy poziom. Już tutaj z doświadczenia wiem, że te 2,5 litra jest tak akurat na tej górnej kresce, także spokojnie można wlewać tam, nie wiem, 2400, 2500. Na dzisiaj to by było już wszystko. Dziękuję i zapraszam na kolejną garażówkę. Na razie, cześć!